Cześć, z tej strony Marek i witam Was bardzo serdecznie na kanale Kryptowaluty dla Początkujących. Jest to mój pierwszy film na naszym kanale, będziemy prowadzić go we dwójkę. Dzięki temu filmów będziecie mieli wiele więcej, a my wspólnymi siłami szybciej go rozwiniemy i więcej osób wyciągnie wnioski z filmów, które będą dodawane. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo ciekawym temacie, jakim jest potencjalna możliwość wyprzedzenia kapitalizacji złota przez bitcoina. Wielu z Was w tym momencie może parsknąć śmiechem i na obecne czasy słusznie, ale analizując wiele danych, podaż obydwu aktywów oraz globalny trend cyfryzacji, który już w tym roku poszerza swoje horyzonty w oszałamiającym tempie, tak postawiona teza wydaje się nieco bardziej racjonalna. Zacznijmy od przyjrzenia się twardym matematycznym danym, które znaleźć możemy w ogólnodostępnych statystykach i rejestrach. Przybliżona kapitalizacja łącznie wydobytego złota wynosi według różnych źródeł między 10 a 12 bilionów dolarów. Za to kapitalizacja bitcoina przy obecnej cenie niespełna 59 tysięcy dolarów wynosi bilion i 100 miliardów dolarów. Po szybkim przeliczeniu daje nam to tylko albo aż dziesięciokrotnie mniejszą kapitalizację od złota. Oczywiście, jeśli spojrzymy na to pod względem możliwości zamiennych obydwu aktywów na dolara, to złoto jest tutaj dalej liderem i mocno trzyma swoją pozycję. Ale no właśnie. Dolar w porównaniu do bitcoina jest środkiem finansowym bardzo inflacyjnym i długofalowo podatnym na działania poszczególnych osób i instytucji. Nie mówię teraz o jakichś konkretnych wydarzeniach, lecz jeśli szeroko pojmowane pieniądze na jakiś cel są potrzebne, kraj może się zapożyczyć, zwiększyć swój dług publiczny i dodrukować określoną ilość gotówki, na przykład na cele socjalne. Ma to realne przełożenie na cenę złota, do którego tak chętnie inwestorzy uciekają w niepewnych czasach. Gdy w ich miejscu zamieszkania lub na całym świecie inflacja rośnie w szaleńczym tempie, to właśnie złoto okazywało się idealnym aktywem do przechowywania realnej wartości tak ciężko zarobionych przez nas pieniędzy. Co z tego, że dzisiaj mamy na koncie 1000 dolarów, jeśli za 10 lat, wyciągając to samo 1000 dolarów z szafki, kupimy o połowę mniej na przykład artykułów spożywczych czy wszelakich dóbr materialnych niż jeszcze 10 lat wcześniej w momencie zamrożenia tej gotówki. Złoto było kiedyś gwarantem stabilnej gospodarki i łatwych wymian towarowych pomiędzy krajami. Było to spowodowane ścisłą relacją między walutami a tym cennym kruszcem. Wraz z wybuchem I wojny światowej zaczęło się to jednak zmieniać. Przegrane wtedy Niemcy miały w ramach reparacji wojennych oddać więcej pieniędzy niż rzeczywiście posiadały pokrycia w zasobach złota. Dziś złoto można wykorzystać jako inwestycję. Ten szlachetny metal jest ograniczony w przeciwieństwie do pieniędzy, które bywają dodrukowane. Co roku wydobywa się około 3 ton kruszca, a więc podaż wzrasta około 1,6 punktów procentowych. Ilość dostępnych złóż jednak maleje. Sektor bankowo-rządowy posiada 17% światowego zapasu złota, aż połowa wykorzystywana jest do wyrobu biżuterii.
Wartość złota jest dość stabilna, a jego wycena opiera się na kursie amerykańskiego dolara, więc gdy dolar idzie do góry, cena złota spada i na odwrót. Sztabki można łatwo spieniężyć w dowolnym momencie, chyba że jest ich więcej, wtedy wystarczy nam kilka dni. Dodatkowym plusem jest to, że złoto inwestycyjne zostało zwolnione z podatku VAT na podstawie ustawy z artykułu 122. Mowa o sztabkach o próbie minimum 955 w skali 1/1000 i monetach o próbie minimum 900 wybitych po 1800 roku, które były lub nadal są środkiem płatniczym kraju pochodzenia, a ich cena nie przekracza wartości rynkowej zawartego w momencie kruszcu o 80%. Podatek dochodowy dotyczy jedynie sytuacji, w której złoto jest odsprzedawane w ciągu 6 miesięcy i wtedy kruszec nie podlega podatkowi od zysków kapitałowych. Mimo wielu zalet złota nie jest ono lekiem na hiperinflację, czego doświadczyły niedawno takie kraje jak Wenezuela czy 20 lat temu Brazylia. W Wenezueli to właśnie bitcoin okazał się zbawienny dla wielu pomniejszych inwestorów, którzy uciekając do tej cyfrowej waluty i oczywiście posiadając jeszcze jakiekolwiek oszczędności na jej zakup, mogły chociaż częściowo odciąć się od panującej w kraju tragicznej sytuacji i zachować w czasie wartość pieniądza, co jest wprost proporcjonalnie odwrotne do tego, co spotkało ich rodzimą walutę. Ale wracając do bitcoina, bo jego chcę w dzisiejszym filmie obronić i uargumentować, dlaczego to właśnie on, przyjmując taką dziesięcioletnią linię czasu, może wspomniane wyżej złoto przegonić. Złoto, chociaż jego podaż wzrasta każdego roku o wspomniane 1,6 punktów procentowych, jest cały czas kruszcem, którego wydobycie, szczególnie przy użyciu nowoczesnych technologii i nowych metod wydobycia, może w krótkim okresie czasu drastycznie wzrosnąć. Nie wiemy dokładnie, ile zasobów Matka Ziemia nam jeszcze przygotowała, a obecne szacunki są naprawdę bardzo przybliżone. Bitcoin za to ma ograniczoną podaż do konkretnej liczby sztuk. Będzie go tylko 21 milionów i ani jednego więcej. Z czasem więc, uwzględniając fakt, że inwestorzy gubią klucze do swoich prywatnych portfeli, czasami błędnie wysyłają przelewy, tracąc bezpowrotnie swoją kryptowalutę oraz to, że trudność wydobycia jest coraz większa, stanie się on aktywem coraz to bardziej unikalnym, wręcz deflacyjnym i możliwe, że o nawet ujemnej podaży. Niektórzy z Was mogą teraz pomyśleć, że no tak, ale złoto jest przecież namacalne, możemy je trzymać i ma realną wartość. Według mnie realną wartość ma takie aktywo, za które ktoś inny jest chętny zapłacić. I jeśli bitcoin jest zbywalny w ciągu sekundy na każdej z wielu giełd o dużej płynności oraz podzielny do wielu miejsc po przecinku, to poza kilkoma minusami, takimi jak na przykład stosunkowo wysokie opłaty transakcyjne, zapychanie się sieci i niska akceptowalność płatności kryptowalutowych na świecie, dalej jest aktywem prawie że idealnym. Biorąc jeszcze pod włos złoto, to nim też nie możemy sobie zapłacić w żadnym sklepie. Są jakieś tam sztabki, które jak czekolada możemy łamać i uzyskiwać na przykład 1- czy 5-gramowe mini kawałki, ale dalej nigdzie nimi nie zapłacimy. Chyba że weźmiemy pod uwagę sytuację kryzysową, wręcz apokalipsę.
Wtedy rzeczywiście złoto ma dużą przewagę, bo jest używane w przemyśle elektronicznym, dentystycznym, jeszcze kilku innych. A przy ewentualnym braku prądu, pomijając, że świat i tak zwariuje, to dostępu do naszych bitcoinów mieć nie będziemy. Pod koniec zeszłego roku świat obiegła informacja, że pokłady złota o wartości 76 miliardów dolarów zostały odkryte na Syberii przez największego rosyjskiego poszukiwacza złota, firmę Polyus, która twierdzi, że są to obecnie największe znane złoża złota na świecie. Odkrycie to spowodowało, że podaż złota zwiększa się. Rezerwa mineralna o nazwie Sukhoi Log zawiera 40 milionów uncji szlachetnego metalu. Ilość zasobów pod ziemią została zmierzona zgodnie z międzynarodowymi standardami ze średnią zawartością 2,3 grama na jedną tonę złóż. Cała Sukhoi Log jest więc warta 76 miliardów dolarów, co już po jej wydobyciu podnosi podaż złota o prawie 1 punkt procentowy. A przecież różnych złóż złota, szczególnie tych nieodkrytych, jest na pewno jeszcze sporo więcej. Wielu zwolenników złota często przywołuje argument, że jego podaż jest ograniczona. Jak widać, nie jest to do końca prawdą i do dzisiaj nie wiemy, ile złota jeszcze kryje się pod ziemią. W przypadku bitcoina sprawa jest jasna. Dokładnie 21 milionów sztuk, nie mniej, nie więcej. Przeanalizujmy teraz cenę, jaką musielibyśmy zapłacić za jednego bitcoina, gdyby ten przebił kapitalizację złota. Przyjmijmy też, że podaż złota zwiększa się tak, jak Wam przedstawiłem w dzisiejszym filmie, a jego cena rośnie średnio o 5% rocznie. Dzisiaj notowania złota wskazują na dosyć okrągły poziom 1750 dolarów za uncję. Za rok będzie to w takim wyliczeniu 1837,5 dolara. Za 5 lat już 2233,5 dolara, uwzględniając oczywiście procent składany. Za 10 lat cena uncji wynosiłaby przy założeniu wzrostu ceny 5% w skali roku aż 2850 dolarów. Czyli przyjmując obecną kapitalizację złota na poziomie 11 bilionów dolarów, da nam to w 2031 roku 17,95 biliona dolarów. Cenę bitcoina pomnożyć musimy więc 16,3 raza względem dzisiejszej ceny. Da nam to prawie 963 tysiące dolarów za jedną sztukę. Czy brzmi to trochę surrealistycznie? Według mnie na pewno nie aż tak jak jeszcze 2 lata temu, gdy cena bitcoina była przez moment w granicach 3200 dolarów. Wtedy jego cenę pomnożyć by trzeba było aż 300-krotnie, żeby uzyskać wspomniany wcześniej wynik. Dzisiaj? Dzisiaj kapitalizację zwiększyć musimy już tylko ponad 16-krotnie. Oczywiście nie sugeruję, że cena króla kryptowalut już w ogóle nie spadnie, albo że nie czekają nas kolejne korekty. One nastąpią, może już nie tak bardzo spektakularne jak kiedyś, bo Bitcoin jest coraz mocniej zaadaptowany w sferze finansów i nikt już nie powie, że jest bezwartościowy, a doniesienia medialne, szczególnie te negatywne, mają coraz to mniejszą korelację z jego ceną.
Jeśli przed nami jeszcze dwie mocne hossy, a cykl mniej więcej się zapętli, czyli po jakichś 14 miesiącach od szczytu ceny bitcoina, który pewnie już niedługo nastąpi, będziemy mieli jeszcze 2 lata bessy, to zakładając 70% spadek od szczytu, czyli załóżmy od 80 tysięcy dolarów, bitcoina zobaczymy jeszcze w okolicach 24 tysięcy dolarów i będzie to w takim wypadku bardzo dobry moment na wejście. Może się okazać też tak, że spadnie on znowu o ponad 80%, jak na ostatnich hossach. Wtedy cena bitcoina będzie wynosiła kilkanaście tysięcy dolarów. Tego nie wie nikt. Można tylko próbować przeanalizować jego obecną i historyczną sytuację oraz przyszłość, jaka czeka świat kryptowalut. Cykle na rynku kryptowalut mogą się też trochę rozciągnąć w czasie, z uwagi na stosunkowo wysoką już kapitalizację tego rynku. Reasumując więc, według mnie w ciągu około 10 lat Bitcoin ma szansę przegonić złoto, co będzie przełomem i wydarzeniem tysiąclecia w sferze szeroko pojętych finansów. Jeśli tak się stanie, to wchodząc w niego w odpowiednim momencie mamy jeszcze szansę na 30, 40, a nawet 50-krotne zyski na przestrzeni 10 lat i to bez tradingu. Dzielę się z Wami moimi osobistymi przemyśleniami i nie odbierajcie tego proszę jako porady inwestycyjnej. Osobiście zaciskam pasa z biznesem i będę starał odłożyć się jak najwięcej wolnej gotówki na inwestycje na przestrzeni następnych kilku lat. O korelacji złota z bitcoinem prawdopodobnie będzie jeszcze kilka filmów na kanale, z uwagi na to, że temat na pewno nie został jeszcze wyczerpany, a ja mam dużo do powiedzenia na ten temat. To już by było na tyle. Jeśli ktoś z Was nie ma jeszcze konta na giełdzie, a chciałby kupić swoje pierwsze kryptowaluty lub po prostu bitcoina, to w opisie pod tym filmem oraz w przypiętym komentarzu znajdziecie linki do dwóch giełd. Pierwsza giełda to Binance, na której są bardzo małe prowizje i można handlować setkami altcoinów, zarabiając na różnicy w ich cenie każdego dnia. Dodatkowo otrzymacie 20% zwrotu prowizji dzięki udostępnionej przeze mnie opcji. Druga giełda nazywa się BitBay, jest to polska strona, która od lat funkcjonuje i ma się naprawdę dobrze. Można na niej kupić bitcoina, Ethereum, jak i kilkadziesiąt innych kryptowalut. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, piszcie mi proszę wszystko w komentarzach. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Kryptowaluty dla Początkujących. Cześć!